Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Przetestuję i zaprezentuję bieżnię elektryczną Technogym MyRun do użytku domowego. Zapraszam na krótką prezentację. Bardzo czytelny wyświetlacz z odczytem podstawowych parametrów jak czas, dystans, prędkość, kąt nachylenia. Można go rozbudować poprzez podłączenie tabletu, wtedy dopiero zaczyna się odkrywanie możliwości bieżni MyRun. Aplikacja Technogym Live, którą zainstalujemy na tablety z systemem Android czy iOS, umożliwia m.in. podłączenie pasa telemetrycznego, ustalenie treningu w danej strefie tętna, śledzenie kadencji, długości kroku, uruchomienie wirtualnego spaceru czy gotowych programów treningowych. Mamy tutaj wszystko, czego potrzebuje najbardziej wymagający biegacz, a ja wymieniłem tylko część tych możliwości. Zwift, aplikacja, która skradła serca kolarzy, dostępna dla biegaczy. Technogym umożliwia ściganie się z innymi użytkownikami na całym świecie, co dla wielu z nas może być dodatkową motywacją do treningu. Samo sterowanie maszyną zostało okrojone do minimum. Znajdziemy przycisk Start-Stop oraz dwie łopatki odpowiadające za ustawianie prędkości czy kąta nachylenia pasa biegowego, który podniesiemy do 12%. Śmiałe, ale wygodne rozwiązanie. Podczas treningu mamy skupić się na nim, a nie szukaniu odpowiedniego przycisku na panelu sterującym. Port USB umożliwiający ładowanie tabletu podczas treningu, dwa pojemniki na wodę, ciągła moc silnika 2,5 konia, długość pasa 143 cm, szerokość 50 cm. Zakres prędkości od 0,8 do 20 km na godzinę, maksymalna waga użytkownika 140 kg, waga urządzenia 92 kg. Długość u podstawy 176 cm, szerokość 78,5 cm, wysokość 126 cm. Odległość stopy od podłogi podczas treningu wynosi 17 cm. Bieżnia nie ma funkcji składania pasa biegowego, ale mamy kółka transportowe ułatwiające przestawianie maszyny po mieszkaniu. Przejdźmy teraz do najważniejszej części testu, czyli prezentacji, jak osoba o moim wzroście 187 cm i wadze 100 kg będzie wyglądała na maszynie. Słuchajcie, wyświetlacz elegancki, bardzo czytelny. Na początku brakowało mi tych szybkich regulacji prędkości 3, 5, 10, 12, ale te łopatki, one działają precyzyjnie, bardzo intuicyjnie i się do tego po prostu przyzwyczaiłem. Dodatkowo możecie sobie oczywiście utworzyć swój spersonalizowany trening.
Pozycja podczas treningu. Słuchajcie, to co mi się szalenie podoba w tej bieżni, ustawiając sobie kąt nachylenia pasa biegowego, zobaczcie, że wyświetlacz i rączki razem z pasem idą do góry. Bardzo często w innych bieżniach tylko pas idzie nam do góry, rączki zostają w jednej pozycji i garbimy się, kiedy pas jest właśnie podniesiony na maksimum, a tutaj to wszystko nam idzie do góry i trzymając właśnie za te rączki, nie garbimy się i mamy naprawdę bardzo komfortową pozycję. Komfort treningu, słuchajcie, jest dokładnie taki sam jak na maszynach komercyjnych, które możemy spotkać w fitness klubach. Sam blat dość twardy, ale dzięki temu mamy rewelacyjne wyczucie podłoża, po którym biegamy. Spacer, trucht czy bieg, słuchajcie, ciężko tutaj naprawdę do czegoś się przyczepić. Nic się nie przycina, czujemy potężną moc i zaufanie do bieżni MyRun. Sama maszyna podczas treningu sprawia wrażenie przyklejonej do paneli podłogowych, dzięki czemu czujemy się naprawdę bardzo bezpiecznie. Przejdźmy teraz do podsumowania dzisiejszego odcinka.
Fabrycznie nowa bieżnia kosztuje około 14 tysięcy złotych. Rewelacyjne wykonanie, wyposażenie podstawowe, ale w momencie, kiedy maszynę podłączymy z aplikacją Technogym Live, otrzymujemy w pełni multimedialną bieżnię, która ma wszystko, czego dusza zapragnie. Sprzęt przeznaczony dla każdego, kto dysponuje troszkę grubszym portfelem, zaczynającego przygodę z bieganiem czy profesjonalnego biegacza. Na uwagę również zasługuje wysokiej klasy obsługa serwisowa. Nie namawiam do zakupu. Dzisiejszy film ma format zaprezentowania, że taka maszyna na polskim rynku istnieje. 2 tygodnie już trenuję na tej maszynie i powiem Wam szczerze, jeśli miałbym wybierać bieżnię dla siebie, zdecydowanie kupiłbym Technogym MyRun. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.